Panie Boże, nasz Stwórco, który w swojej miłości stworzyłeś nas na swój obraz i podobieństwo, z pokorą zwracamy się do Ciebie w tej chwili, w której nasze serca pełne są pragnienia, by stać się lepszymi, by zbliżyć się do Ciebie w prawdzie i pokorze. Wiesz, Panie, jak często zapominamy o tym, co jest najważniejsze. Widzisz, jak często szukamy chwały u innych, jak łakniemy uznania, jak chcemy być postrzegani przez ludzi. I choć Ty obdarzyłeś nas swoimi darami, Ty sam, pełen pokory i miłości, pokazujesz nam, jak ważne jest, byśmy żyli w pełnej zależności od Ciebie. Ty, który posłałeś swojego Syna, Jezusa Chrystusa, by przez Jego życie i ofiarę pokazać nam, jak żyć w pokorze, prosimy Cię teraz, abyś dał nam tę łaskę, której tak bardzo potrzebujemy. Pokornie prosimy, abyś wskazał nam, Panie, jak przejść przez życie w sposób, który nie będzie szukał własnej chwały, ale będzie pełen miłości, zrozumienia i gotowości do służby. Jezus, Twój Syn, który przez całe swoje życie na ziemi uczył nas pokory, jest dla nas wzorem. On, choć był równy Tobie, Boże, nie uważał tego za coś, czym należy się chlubić, ale zstąpił na ziemię, by służyć i oddać swoje życie za nas. Tylko w Jego pokornym przykładzie możemy znaleźć prawdziwą drogę do zbawienia. Panie, tak łatwo jest nam zapomnieć, że to Ty jesteś źródłem wszystkiego, czym jesteśmy i co mamy. Często zatracamy się w naszych osiągnięciach, w naszych sukcesach, w naszych talentach, jakby to wszystko było wynikiem jedynie naszych wysiłków. Ty, Panie, dajesz nam wszystko, co mamy. Ty jesteś źródłem wszelkiej mądrości, siły i zdolności. Ty jesteś tym, który umożliwia nam wypełnianie naszej misji na tej ziemi. Pomóż nam zrozumieć, że każdy nasz sukces, każda nasza siła, każda nasza umiejętność pochodzi od Ciebie, a nie z naszych własnych sił. To Ty obdarzasz nas swoimi darami i to Ty kierujesz naszymi krokami. Daj nam serca pełne wdzięczności, które nie szukają własnej chwały, ale zawsze oddają Ci cześć i chwałę.
Prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas prawdziwą pokorą. Pokorą, która nie polega na poniżaniu siebie, ale na uznaniu, że to Ty jesteś naszą siłą. Pomóż nam żyć w prawdziwej pokorze, która nie jest postawą zewnętrzną, ale postawą serca. Chcemy być pokorni nie tylko w słowach, ale także w czynach. Prawdziwa pokora polega na tym, byśmy nie szukali uznania w oczach ludzi, ale szukali Ciebie, Panie, we wszystkim, co robimy. Ucz nas, jak żyć w pokorze, służąc innym, nie oczekując niczego w zamian, ale szukając Twojej chwały w każdej chwili naszego życia. Boże, pragniemy być Twoimi pokornymi sługami. Wskazuj nam drogę, którą mamy podążać, by żyć w pełni Twojej woli. Daj nam odwagę, by przyjąć Twoje nauki, by odrzucić pychę i zarozumiałość, które często wkradają się do naszych serc. Pomóż nam dostrzegać w każdym człowieku Twoje oblicze, byśmy nie wywyższali się nad innych, ale traktowali ich z szacunkiem, miłością i pokorą. Przypomnij nam, że nie jesteśmy lepsi od innych, ale wszyscy jesteśmy Twoimi dziećmi, stworzeni na Twój obraz i podobieństwo. Ucz nas, jak w pokorze służyć, jak w pokorze przyjąć wszystkich bez względu na ich status, pochodzenie czy wykształcenie. Panie, w Twoich rękach składamy nasze życie, nasze serca, nasze pragnienia. Spraw, abyśmy umieli z pokorą przyjąć Twoje planowanie, niezależnie od tego, czy prowadzi ono przez ścieżki łatwe czy trudne. W chwilach, gdy nasza pycha podpowiada nam, byśmy szukali swojej chwały, przypomnij nam, że to Ty jesteś jedynym, który zasługuje na cześć i chwałę. Pomóż nam dostrzegać, że pokora nie jest oznaką słabości, ale siły, siły, która pochodzi od Ciebie i pozwala nam trwać w wierze, w nadziei i w miłości. Prosimy Cię, Boże, daj nam mądrość, byśmy wiedzieli, jak z pokorą przyjmować Twoje błogosławieństwa, ale i trudności. W każdej sytuacji, w której się znajdziemy, niech nasze serca będą pełne pokory, gotowe do służby, gotowe do miłości, gotowe do poświęcenia. Ty, Panie, jesteś naszym celem, naszym początkiem i końcem. W Tobie znajduje się wszystko, czego potrzebujemy, by żyć w pełni, by żyć w pokorze, by żyć w Twojej łasce. Panie Boże nasz, dziękujemy Ci za każdą chwilę życia, którą nam darowałeś. Dziękujemy Ci Za Twoje nieskończone miłosierdzie, które objawia się w każdym dniu, w każdej chwili, w każdym oddechu, którym oddychamy. Dziękujemy Ci za to, że w Twoim planie pełnym tajemnic i mądrości jesteśmy tylko malutkimi cząstkami, ale Ty w swojej wielkiej miłości obdarzasz nas godnością. Choć nie zawsze potrafimy to dostrzegać, Ty widzisz nas jako swoje dzieci, które zasługują na Twoje łaski, na Twoją opiekę, na Twoją obecność. Pomóż nam zrozumieć, że prawdziwa pokora nie jest postawą bierną, ale aktywną. Pokora to nie tylko unikanie wywyższania się, ale także umiejętność oddania się w pełni Twojej woli, bez lęku, bez wahania, z pełnym zaufaniem. W świecie, który kładzie nacisk na sukces, rywalizację i popularność, naucz nas, Panie, jak być pokornymi w każdym działaniu, w każdej relacji, w każdym słowie, które wypowiadamy. Twoje słowo mówi nam, że kto się uniży, będzie wywyższony. Łukasz czternaście jedenaście. To w pokorze znajduje się nasza siła. To w pokorze ukryta jest prawdziwa mądrość. Boże, nasz Ojcze, pokornie prosimy, byś pokazał nam, jak na co dzień żyć w zgodzie z tymi słowami. Ucz nas, jak w naszym codziennym życiu szukać tych, którzy są zapomniani, odrzuceni, marginalizowani. Pomóż nam dostrzegać Twój obraz w każdym człowieku, niezależnie od tego, kim jest, jak wygląda, jakie ma pochodzenie. Każdy człowiek jest dla Ciebie cenny, Panie, a my chcemy w naszej pokorze widzieć w każdym bracie i siostrze Twoje oblicze. Pomóż nam nie oceniać po pozorach, ale z miłością i pokorą podchodzić do każdego człowieka. W tym świecie pełnym egoizmu i chęci zdobywania uznania, Ty, Panie, pokazujesz nam, że prawdziwa chwała znajduje się w pokorze. Ty, który jesteś Królem Wszechświata, objawiłeś nam swoją pokorę w Jezusie Chrystusie. On, choć był Synem Bożym, nie wywyższył się ponad innych, ale wybrał drogę służby, drogę miłości, drogę pokory. To w Jego życiu i Jego śmierci na krzyżu objawiła się prawdziwa wielkość. W tej wielkiej ofierze, w tej niepojętej pokorze dałeś nam wzór do naśladowania. Boże, naucz nas nie szukać własnej chwały, ale szukać Twojej woli w każdej chwili naszego życia. Panie, pokornie prosimy, abyś dał nam odwagę, byśmy potrafili Przyjąć nasze słabości, naszą kruchość, naszą ułomność. Świat mówi nam, że musimy być silni, niezależni, samowystarczalni. Ty natomiast, Panie, w swojej mądrości przypominasz nam, że to w słabości odkrywamy Twoją siłę. To w naszej kruchości możemy zrozumieć, jak bardzo potrzebujemy Ciebie, jak bardzo zależymy od Twojej łaski. Ty nas podnosisz, Ty nas pocieszasz, Ty nas umacniasz. Daj nam łaskę, byśmy umieli być pokorni wobec naszych słabości i niedoskonałości, byśmy przyjęli nasze błędy i porażki, wiedząc, że Ty nas kochasz bezwarunkowo, takimi, jakimi jesteśmy. Panie, ucz nas, jak w każdej sytuacji życia pozostać pokornymi. W chwilach radości, kiedy doświadczamy sukcesów, przypomnij nam, że wszystko pochodzi od Ciebie. W chwilach trudnych, w cierpieniu, w smutku, ucz nas, jak trwać w pokorze i zaufaniu, że Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze. Prowadź nas swoją mądrością, byśmy nie szukali rozwiązań w naszej własnej sile, ale zawsze kierowali się ku Tobie, Boże, wiedząc, że Ty jesteś jedyną drogą do zbawienia. Panie nasz Boże, który obdarzasz nas swoją łaską każdego dnia, modlimy się, abyś otworzył nasze serca na prawdziwą pokorę. W Twoim świetle, Panie, rozumiemy, że życie nie polega na szukaniu własnej chwały, ale na oddaniu siebie w służbę. Ty wiesz, jak często nasza duma prowadzi nas na manowce, jak łatwo zapominamy, że to, co mamy, pochodzi od Ciebie. Otwórz nasze serca, abyśmy nie szukali tego, co doczesne, ale tego, co wieczne. Ty, Boże, pokazałeś nam w Jezusie, że pokora to nie tylko cnota, ale droga, która prowadzi do pełni życia w Tobie. W każdej chwili tego życia chcemy zrozumieć, jak pokora jest kluczem do naszej pełnej relacji z Tobą. Panie, chcemy z całego serca oddać się w Twoje ręce, pragnąc jedynie Twojej chwały, nie własnej. Wszelkie nasze sukcesy i osiągnięcia, które wydają się być naszą zasługą, są jedynie darem od Ciebie, Boże. Prosimy Cię, Panie, o łaskę, abyśmy w pełni zrozumieli, że nasze talenty, zdolności i wszystko, czym obdarzasz nas na tej ziemi, jest darem, który należy wykorzystać na Twoją chwałę.
Prawdziwa pokora to uznanie, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie, że nie jesteśmy właścicielami tych darów, ale jedynie ich szafarzami. Daj nam serca, które potrafią z wdzięcznością przyjąć te dary i wykorzystać je w służbie bliźnim. O Boże, w chwilach, kiedy zmagamy się z trudnościami, gdy napotykamy przeszkody i przeciwności losu, naucz nas trwać w pokorze. W obliczu wyzwań, które życie stawia przed nami, pragniemy znaleźć siłę w pokorze, która w pełni ufa Twojej opatrzności. Pokora nie polega na biernym poddaniu się trudnościom, ale na aktywnym dążeniu do wypełniania Twojej woli, niezależnie od okoliczności. Prawdziwa pokora to pełne zaufanie, że Ty, Panie, wiesz, co jest dla nas najlepsze, że prowadząc nas przez trudności, wyprowadzisz nas na ścieżkę zbawienia. Boże, naucz nas, jak codziennie odnajdywać pokorę w służbie naszym bliźnim, w życiu pełnym zgiełku, rywalizacji i egoizmu. Ty jesteś przykładem nieskończonej pokory. Jezus, który stał się człowiekiem, żył pośród nas, służył nam, a mimo to nie szukał żadnej nagrody, żadnej chwały. Pokornie oddał swoje życie na krzyżu za nasze grzechy. To w Jego ofierze odkrywamy, czym jest prawdziwa pokora. Ucz nas, Boże, byśmy w naszym codziennym życiu naśladowali ten przykład, byśmy szukali nie własnej chwały, ale chwały Twojej. Pomóż nam nie szukać nagrody za nasze czyny, ale raczej dążyć do tego, byś Ty był w centrum każdego naszego działania. Panie, w Twoje ręce oddajemy nasze życie i naszą przyszłość. Wiemy, że nie zawsze będzie łatwo podążać drogą pokory. Świat, w którym żyjemy, kusi nas, byśmy szukali uznania, sławy, sukcesu i komfortu. Ty jednak uczysz nas, że prawdziwa radość nie polega na zdobywaniu tego, co ziemskie, ale na życiu w zgodzie z Twoją wolą, w pokorze i miłości. Prosimy Cię, abyś pomógł nam zrozumieć, że życie w pokorze nie jest życiem uciemiężonym, ale życiem pełnym pokoju, który tylko Ty możesz dać. W tym pokoju, w tej pokorze znajdujemy prawdziwą wolność. Prawdziwa wolność to wolność od egoizmu, od pragnienia ciągłego szukania własnych korzyści, wolność od pychy i zarozumiałości. Panie, spraw, abyśmy stawali się narzędziami Twojej miłości w tym świecie.
Daj nam oczy, które dostrzegają potrzeby innych, serca, które potrafią kochać i ręce, które potrafią służyć. Niech nasze życie będzie świadectwem pokory, która nie szuka własnych interesów, ale jest gotowa do poświęceń dla dobra innych. Uczyń nas świadkami Twojej miłości i pokoju w tym świecie, abyśmy w naszym życiu głosili Ewangelię pokory, Ewangelię, która prowadzi do zbawienia. Daj nam, Panie, serca, które potrafią kochać w pokorze, w pełnej zaufania, że Ty jesteś z nami, że Ty nas prowadzić będziesz zawsze i wszędzie. Panie, nasz Boże, dziękujemy Ci za to, że jesteś dla nas źródłem wszelkiej siły i mądrości. Ty wiesz, jak łatwo jest nam zapomnieć o pokorze, jak łatwo nasza pycha i duma przesłaniają nasze prawdziwe miejsce w Twoim planie. Panie, pozwól nam każdego dnia przypominać sobie, że to Ty jesteś Panem naszego życia. Ty stworzyłeś nas z miłości, abyśmy żyli w pokorze przed Tobą i naszymi braćmi. Prosimy Cię, Boże, abyś w swojej łasce oczyścił nasze serca, abyśmy nie szukali chwały u innych, ale zawsze starali się oddać Ci cześć i chwałę we wszystkim, co robimy. Pomóż nam, Panie, żyć w pełnej zgodzie z Twoją wolą, bez względu na okoliczności, które stawiasz przed nami. Wiemy, że życie w pokorze nie oznacza życia pozbawionego trudności, ale życia, które umie znaleźć w każdym cierpieniu Twoje błogosławieństwo. Ty, Boże, nauczyłeś nas, że błogosławieni, którzy są cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Mat pięć pół. Tylko w cichości, w pokorze możemy odnaleźć prawdziwą wolność, której szukamy. Prawdziwa wolność nie polega na robieniu tego, co chcemy, ale na pełnym oddaniu się Tobie, na pełnym poddaniu swojej woli Twojej woli. Panie, w Twoje ręce składamy nasze pragnienia, nasze ambicje i marzenia. Chcemy, aby wszystkie te pragnienia były zgodne z Twoją wolą, nie po to, by zdobywać uznanie w oczach ludzi, ale po to, byś Ty, Panie, mógł być uwielbiony przez nasze życie. Pomóż nam żyć w pokorze w codziennych sytuacjach, nie szukać pierwszego miejsca, nie dążyć do tego, by być postrzeganym jako lepszym od innych, ale być gotowym do służby, do bycia ostatnim, jak nauczył nas Jezus.
On, choć był Synem Bożym, wybrał drogę służby, drogę miłości, drogę pokory. On nigdy nie szukał chwały, ale całe swoje życie poświęcił na miłość do nas. Prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas wiarą, która pozwala trwać w pokorze w chwilach trudnych, w chwilach, kiedy świat nie docenia naszej pracy, kiedy wydaje się, że nasze wysiłki idą na marne. Ucz nas, jak w pokorze zaufać Twoim planom. Wiesz, Boże, jak często zniechęcamy się, gdy nasze wysiłki nie przynoszą natychmiastowych owoców, kiedy nasze prace, nasze modlitwy, nasze starania są niezauważone. Naucz nas, jak żyć w pokorze i cierpliwości, oczekując na Twoje błogosławieństwa, wierząc, że w swoim czasie obdarzysz nas owocami naszej pracy. W chwilach smutku i rozczarowania przypomnij nam, że w pokorze możemy znaleźć prawdziwą siłę, która pochodzi od Ciebie. Boże, daj nam serca pełne miłości, gotowe służyć innym, nawet kiedy nie jest to łatwe. Prawdziwa pokora nie polega na rezygnacji z siebie, ale na ofiarowaniu siebie w służbie innym. Jezus nie tylko nauczał nas pokory, ale również dał nam przykład, jak żyć w pełnej ofierze. Jego życie było całkowicie oddane służbie ludziom, a Jego śmierć na krzyżu była najwyższym aktem pokory i miłości. Ucz nas, Panie, byśmy każdego dnia w naszych relacjach z innymi umieli żyć w pokorze, stawiając dobro innych przed własnymi pragnieniami. Panie, prosimy Cię, abyś dał nam wytrwałość w pokorze, zwłaszcza w obliczu trudnych doświadczeń. W chwilach cierpienia, które są częścią naszego życia, daj nam siłę, byśmy potrafili z pokorą przyjąć wszystko, co przynosi życie. Pomóż nam dostrzegać, że w każdej trudnej chwili jesteś z nami, że Ty nas prowadzisz, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy sensu tego, przez co przechodzimy. W pokorze przyjmujmy każdy dzień, każdą trudność, każdą sytuację, wiedząc, że Ty masz dla nas plan, który prowadzi do życia wiecznego. Daj nam serca, które będą umiały modlić się w każdej chwili, nie szukając własnej chwały, ale chwały Twojej. Panie Boże, w tej chwili oddajemy Ci nasze serca, nasze pragnienia, nasze nadzieje. Dziękujemy Ci za każdą łaskę, którą nam udzielasz, za każdy dzień, w którym możemy żyć w Twojej obecności. Dziękujemy Ci za to, że pokazujesz nam drogę pokory, drogę, która prowadzi do Ciebie.
Wiesz, Panie, jak często nasze serca skłaniają się ku dumie, ku pragnieniu uznania, ku pokusie, by stawiać siebie ponad innych. Ty jednak przypominasz nam, że prawdziwa wielkość tkwi w pokorze, w gotowości do służenia, w oddaniu siebie w Twoje ręce. Prosimy Cię, Panie, abyś każdego dnia przypominał nam, jak żyć w pokorze. W chwilach sukcesów, kiedy otrzymujemy uznanie i chwałę, naucz nas być pokornymi, byśmy wiedzieli, że wszystko pochodzi od Ciebie. W chwilach trudności, kiedy nasza duma zostaje zrzucona, ucz nas trwać w pokorze, nie narzekając, ale z ufnością przyjmując Twoje plany. Pokora to nie oznaka słabości, ale siły, siły, która pochodzi z pełnego zaufania Tobie. Panie, ucz nas patrzeć na życie przez pryzmat pokory, abyśmy w każdej chwili mogli widzieć, że Ty jesteś z nami, prowadząc nas w kierunku pełni życia. Panie, modlimy się, abyśmy zrozumieli, że pokora to droga do zbawienia. Jezus, który był Synem Bożym, pokazał nam, że prawdziwa wielkość polega na byciu sługą. On nie szukał chwały, ale oddał się w pełni służbie. To w Jego ofierze na krzyżu objawiła się prawdziwa pokora, która otworzyła nam drogę do zbawienia. Ucz nas, Panie, byśmy nie szukali naszej chwały, ale starali się zawsze oddać Ci cześć i chwałę. W pokorze znajdujemy prawdziwą wolność, bo tylko wtedy, gdy oddajemy się Tobie, stajemy się wolni od egoizmu i pychy, które tak łatwo nas zniewalają. Boże, Ty wiesz, jak często nasza duma popycha nas do oceniania innych, do porównywania się z nimi. Naucz nas, Panie, patrzeć na innych z miłością, nie z pogardą, nie z wyższością, ale z pokorą. W Twoim słowie przypominasz nam, że nie mamy prawa oceniać innych, ponieważ sami jesteśmy grzesznikami. Pomóż nam dostrzegać piękno w drugim człowieku, niezależnie od jego wyglądu, statusu społecznego, poglądów. Każdy człowiek jest Twoim dzieckiem stworzonym na Twój obraz, a my w pokorze mamy dostrzegać ten obraz w każdym, kogo spotykamy na naszej drodze. Panie, prosimy Cię, abyś wlewał w nasze serca ducha pokory, byśmy nie szukali własnych korzyści, ale dążyli do dobra innych.
Często zapominamy, że prawdziwa pokora to nie tylko unikanie wywyższania się, ale także gotowość do pomocy innym, do poświęcenia swojego czasu, swoich zasobów, by nieść miłość i pomoc potrzebującym. Ty, Boże, jesteś wzorem miłości i pokory, a my, naśladując Cię, mamy stać się sługami, gotowymi oddać siebie dla dobra innych. Prosimy Cię, Panie, abyś dał nam serca, które potrafią kochać bezinteresownie, które nie szukają nagród, ale szukają tylko Twojej chwały.